Mogli otrzymać to zdjęcie, to zdjęcie pamiątkowe. Szanowni Państwo, teraz według scenariusza mamy punkt, w którym honorowy prezes Stowarzyszenia Autorów Polskich Oddział w Będzinie, pan Bolesław Ciepiela, zabierze głos, aby omówić działalność i historię będzińskiego oddziału S A P. Bardzo proszę.
Dziękuję. Ja na początku chciałem serdecznie podziękować pani dyrektor za umożliwienie odbycia tego spotkania, bardzo uroczystego, w tym tutejszym Będzińskim Muzeum. Mnie osobiście jest bardzo miło i Państwu też, że gościmy się w takim pięknym, zabytkowym pałacyku Wieruszewskich. Proszę Państwa, nie byłoby tego spotkania, gdyby nie fakt, że Stowarzyszenie Autorów Polskich Oddział w Będzinie przeżywa w bieżącym roku dwanaście lat swojej działalności. To jest krótki termin, krótki czas, dwanaście lat. To nie jest sto, ani pięćdziesiąt lat, ani dwadzieścia, dwanaście lat. Proszę Państwa, powiem, że w dwa tysiące drugim roku prezes Rady Głównej w Warszawie, pan Eugeniusz Orłow, zaproponował mi utworzenie, powołanie oddziału w Będzinie. Było na początku kilka, kilkanaście osób, które przyłączyły do tego apelu i na mój wniosek zawiązał się mały oddział piętnastoosobowy. Wśród tych osób były obecne między innymi tutaj osoby. Patrzę po twarzach, ale widzę Donatę Łukasik. Serdecznie witam. Ona była wśród grupie piętnastu osób, które wystarczyło, żeby zgłosić oddział do rejestracji. Ludzie się wykruszają, odchodzą. Z tych czy innych względów, ze względów zdrowotnych, zajęć innych, braku czasu i tak dalej. Proszę Państwa, wśród nas tutaj obecnych przybył z opóźnieniem prezes oddziału będzińskiego, pan Jacek Manikowski. No szkoda, że nie zdążył do zdjęcia, ale kiwa ręką, że jemu na zdjęciach nie zależy.
Zbyt dużo już ich mamy.
No może i tak. Proszę Państwa, ja się osobiście cieszę, że to spotkanie zaszczyciła, zaszczyciły osoby z Muzeum Sztygarka, Dobyłego dzisiaj pan Arkadiusz Rybak, z którym stowarzyszenie współpracuje od wielu lat. Tam mamy w wystawionym stoisku nasze książki wydawane przez Stowarzyszenie Autorów Polskich.
Miała tutaj też być pani dyrektor Szaleniec Muzeum Czeladzi. Nie dotarła. Pan Zbigniew Studencki, Muzeum Sosnowiec, akurat ma jakąś konferencję i może uczestniczyć. No jest duże grono osób, które z nami w jakiś sposób uczestniczą. Ja się cieszę osobiście, że jest wśród nas pani Bożena Związek, która na pewno nam potem pod koniec umili to spotkanie jakąś muzyką. Cieszę się bardzo, że na to spotkanie przybyły zacne nam osoby, pan Zbigniew Jaskiernia, pan Emil Bystrowski, którzy przed chwilą dokonali aktu wręczenia tego skromnego medalika brązowego. Taki medalik otrzymać to trzeba mieć troszkę zasług, taki czy innych na polu krzewienia kultury w Zagłębiu, w mieście, w województwie. Powiem Państwu, że już mam poprzednie dwa inne odznaczenia. Te skromne medaliki zasłużony dla kultury polskiej i działacz kultury polskiej z poprzednich lat. Proszę Państwa, faktycznie Stowarzyszenie Autorów Polskich zostało zarejestrowane przy, przez Radę Główną w roku dwa tysiące czwartym, ale historia się ciągnie od roku dwa tysiące drugiego. No, rok dwa tysiące czternasty jest takim rokiem przełomowym, gdzie mamy dwanaście lat. Na tę okoliczność pragnę przypomnieć, że stowarzyszenie ma wiele osiągnięć, bo współdziałamy z różnymi ludźmi, które promują miasto Będzin, powiat będziński, ziemię zagłębiowską, Zagłębie, województwo śląskie, pisząc książki własnym sposobem, wydając je za własne pieniądze, ale również książki w zespole, zespołowe, gromadząc pieniążki na koncie Stowarzyszenia Autorów Polskich poprzez zbieranie tych środków własnymi sposobami. Jest trudno zdobyć pieniążki na wydanie takich publikacji. Pan prezes Rady Głównej na pewno powie, jakie są cele i zadania tego takiego stowarzyszenia. Ile w Polsce jest oddziałów, to się wszystko rozwija w kraju. Ludzie piszą, ludzie chcą mieć materiały zanotowane, zapisane, aby nie zginęły, nie umkły, nie umkły od pamięci. Trzeba to wszystko co można zapisać. Zresztą wśród nas, nie tylko wśród członków Stowarzyszenia Autorów Polskich, których jest w tej chwili trzydzieści dwie osoby, są również ludzie, którzy nie są członkami, ale też piszą, wydają swoje opracowania różnego rodzaju.
Wspomnę tutaj na pana Zbigniewa Jaskiernię, o którym wiem, że w mieście Sosnowcu, kiedy był wiceprezydentem, wydał kilka publikacji pod własnym nazwiskiem albo zespołowo. Ja mam te publikacje. To są cenne opracowania. Proszę Państwa, każdy, kto potrafi pisać, umie pisać, chce pisać, to po nim zostaje ślad. Tak to robi pan Tarkowski, tak to robi pani Irena Jemiołek, pani Władysława Zięba, tutaj obecna, pan Jan Figotek, który ma dużo osiągnięć w tym zakresie. No dziwię się tylko, że nie udało się udać, wydać jakimś zbiorowej, zbiorowego opracowania monografii rodów czeladzkich. Pan Liszczyk, mieszczanin czeladzki, z którym tutaj witam specjalnie, bo jest pięknie ubrany na dzisiejsze spotkanie, ma te oznaczenia Orderu Świętego Stanisława. Proszę Państwa, jego rody czeladzkie, Liszczyków, Zdeblów i tak, i tak dalej, osiem rodzin, to zasługuje na wydanie książki. No, może by dzisiaj, gdyby tu była obecna pani, pani burmistrz Czeladzi, to na pewno by podniosła ten apel i może by pomogła zrealizować pana Liszczyka zamiary, zamierzenia. Wiele osiągnięć w zakresie, w zakresie pisarskim ma pan Stanisław Góra. Wydaje co prawda własnym sposobem na temat zagłębiowskiego górnictwa. Zdzisław Rapsen, Dorota Łukasik, pan Jacek Manikowski ostatnio wydał obszerną pracę o miejscowości Ziętek. No, nie ukrywam o wielkich osiągnięciach pisarskich pana dyrektora Muzeum Sztygarki w Dąbrowie Górniczej. To jest cała historia. Proszę Państwa, ja myślę, że to, co my robimy i piszemy, to zostaje dla potomnych, trafia do szkół, trafia do ludzi, którzy zasłużyli sobie na to, żeby, żeby mieć ślad po tym, po tym, co zrobili dla kultury polskiej i dla kultury Zagłębia w powiecie będzińskim, Będzinie i w okolicy. Proszę Państwa, ja nie będę przedłużał tego mojego wstępu odnośnie działalności Będzińskiego Oddziału. dwanaście lat, jak powiedziałem, to jest mało, ale to jest dużo. To, to nawet jest dużo, dwanaście lat. Bo kto wie, ludzie się wykruszają. Powiem Państwu, że staraniem Stowarzyszenia Autorów na dzisiejszą jubileuszową uroczystość wydaliśmy dwa zestawy pocztówek osobowych o zmarłych nam drogich kolegach, profesorach, którzy byli członkami i działaczami Będzińskiego Oddziału. Profesor Włodzimierz Wójcik ostatnio doczekał się placu jego imieniem przed Biblioteką Miejską Powiatową w Będzinie. Profesor Mirosław Pączek z Sosnowca.
Znawca kultury fizycznej i sportu. Był przewodniczącym Instytutu Autorskiego przy Stowarzyszeniu Autorów Polskich. A wspomniany przed chwilką profesor Wójcik był prezesem honorowym tego stowarzyszenia. W czasie, kiedy ja byłem prezesem, on był prezesem honorowym. No tak to jest. Aktualnie jest prezesem Jacek Malikowski, ja jestem prezesem honorowym, o czym wspomniano. Proszę Państwa, zapraszałem osobiście małżonki zmarłych nam profesorów, panią Wójcik, panią Pączek, no względy chorobowe czy względy innych zajęć nie pozwoliły jej tu, im tu przybyć na to spotkanie. <clears throat> Są zestawy tych pocztówek, ja potem przekażę Państwu przy okazji do zbiorów, do wykorzystania przez powiat będziński, przez Bibliotekę Miejsko-Powiatową w Będzinie, przez Muzeum Sztygarta w Dąbrowie Górniczej.
Tak, tak, tak.
Także
Byłam się